Prawa ściana, profile przyczepione. Tak mniej więcej odległościowo wygląda. Ja bym coś kiedyś szukał, a to zaraz sobie zrobię zdjęcia z metrówką. Dzisiaj powiedzmy pseudo-widoczna robota, która zajęła tak naprawdę, nie wiem, 20 minut czasu na płytę, ale już pięknie płyty stoją. Ściany na profilach wyrównane, tu też jest jedna płyta, która i tak będzie potem wycięta, bo będę wannę chował aż do profili, bo są za wąsko jest, także wanna będzie wbudowana w ściany, oby się nic nie stało. I teraz będę sobie w tym tygodniu tą ścianę do kąta prostego do tej płyty robił i zabudowywał elegancko tutaj. No tutaj będą ogólnie półeczki, mieszalniki, wszystko, wszystko. Rurkę do góry i będzie tam jakoś powolutku to zrobione. A tu już wszystko jest powyprowadzane, tak jak to będzie. Wszystkie dopsiki. Także dzisiaj jest powiedzmy widoczna robota. Prąd na razie wypuszczony górą dla bezpieczeństwa, bo finalnie będzie gdzieś tutaj zrobione puszka i na dole wycięte na całą elektrykę do wszystkich tu podświetleń pierdół, ale dla bezpieczeństwa, że łebki chlapią, to jest tam na razie zrobiony prąd górą, a tu i tak będę rozcinał wejścia na lustro. Także i tak to będzie robione. No i na razie tyle. Powiedzmy, że jakaś robota dzisiaj już widoczna i mniejszy syf widać w łazience. O.